Łuska ma szczupaka, łuska ma szczupaka. No kurwa jest. I to nie będzie mała ryba, pany chyba. Chyba. A, dziewięćdziesiąt. Metra nie ma. Dziękuję. Do widzenia. <laughs> Blisko metra. Ale nie ma metra.
Czyli nie mierzymy.
<laughs>
Czekaj, portret.
Biorą, biorą, kurwa. <laughs> On mówi, że też przed chwilą szczupaka złapał.
Uśmiechnij się ładnie.
Ja nie umiem ładnie.
<laughs> Plum. Chcesz listoczka?
Do wody. Ui, nie. Następnego.
<laughs> O, tu ładnie są.
Też zauważyłem. <laughs> Uwaga, ja mam silnik włączony.
Ja w ogóle mnie to nie przeszkadza.
No, tylko żeby nie porwało wędki, bo mi porwało.
Jest. <laughs> Tak jest!
Nie jest duży, mały. Ale szczupak, zajebał. Panowie, tak się łowi, kurwa. <laughs> Nie, nie jest duży, malutki. A nie gdzieś tam po krzakach sracie. <laughs> O ty, on by mi wbił, chłopie, kotwicę. Uch.
Wariat. Mały, ale wariat.
No, mały, ale wariat, tak.
Dobra, już, wyluzuj.
No, starczy ci, chłopie. Kurwa. Zaraz dojdzie się... No nie, nie odczepisz się raczej.
To jest właśnie to, panowie.
Rzucamy, machamy. Gryzą szczupaki, tak wam powiem. Więc jest szansa na więcej i na większe.
Zdjęcie?
Zdjęcie poproszę. Uuu, maluszek taki, pod siedem dyszek.
Nie ma.
Może i nie ma, ale przypierdzielił jak zły, widziałeś?
Nie ma, Nikola.
<laughs> Wędka w drugą stronę mi się kurwa chciała wygiąć. Ty. Tak, żeby był duży. <laughs>
<laughs> Metra z jego robimy?
Tak. Dobra, i do wody, bo krewka mu leci. Nara.
Kota tu mogę
O, ale gigant! No sto piętnaście. Nie, nie pierdolę. Eee, ale wpadł do siaty. Piękna ryba. O, aż się cały trzęsę. <laughs> O, jest. O. Dobra, panowie, ja chcę płynąć na kładkę, żeby go zmierzyć fajnie. Damy radę? Chyba że któryś mnie tutaj przeciągnie na brzeg po prostu. Patrz tu.
O kurwa!
<laughs> Jest ciężko, co?
Kurwa, stary.
Dawaj na tle latarni, ci zrobię zdjęcie.
O. O, kamera mi się wyjebała. Weź kamerę lepiej. Urwał mi ją. sto jedenaście centymetrów, drugi meterek w tym roku. Piękna rybka, nie? Panowie. Uff, ale dała radę. O, pokażę wam to. <laughs> Do wody z nią. O, wariatka. Wariatka.
To jest kurwa niesamowite.
sto dziesięć. To jest niesamowite.
Baju, baju. Dziękuję. <laughs> Ułamała mi uchwyt od kamery.